Pojadłeś?
<laughs> Kupiłem Path of Exile.
Kupiłeś Path of Exile teraz?
No.
No to jutro gramy. Szybki jesteś, Aga.
Tak od dłuższego czasu się zastanawiałem, czy kupić, czy nie.
No to dobrze, dobry produkt, który możemy zagrać, kurwa. Szkoda, że tak późno powiedziałeś, to byśmy teraz zagrali, ale dobra już. Pogramy w DayZ, jutro zagramy.
Nie, bo to jeszcze z dwie godziny będzie mi się pobierać.
Kurde, to tak długo? O, czego sobie nie założyć jakiegoś światłowodu?
Ech.
Byś miał, kurwa, pięć minut.
Kurde, słyszę siebie w słuchawkach.
Tak?
No, tych moich, tych nowych.
A mów coś teraz.
Ale nie, nie, ja nie słyszę u ciebie, tylko u siebie. Takie echo jakby.
Wyciszę mikrofon, a ty mów i zobacz, czy słychać, nie?
No słychać, słychać cały czas. Bo to u mnie, to, to nie jest zależne od twojego tam.